Siemano, przyszła w końcu okleina z Backfire Design. Kurde, jestem mega zadowolony, w końcu kładzisza okleję. Myślę, że do końca tygodnia to sobie na spokojnie zrobię, bo kurde, chcę motory pokończyć, żeby były na weekend i się ich w sumie pozbyć. Fajnie, kurde, kolorki wyszły, naprawdę takie ten. Widać, jak brokacik się błyszczy, o nawet już, kurde, jeszcze GoPro daje radę nawet wychwycić ten <laughs> moment. No kurde, luksio, masa elementów, trzeba będzie kładzisza wymyć, plastiki przygotować pod oklejenie i, i na weekend będzie nowy kład nie do poznania. <clears throat> Tutaj mam jeszcze y, plastiki koleżki, bo na event się szykuje dwudziestego trzeciego tam kwietnia, co będzie Radwany Zaorze. Gość wyjeżdża raz na rok, ale jak już wyjeżdża, to konkretnie. <laughs> Dobra, teraz to idziemy do garażu, bo tam dopiero się będzie działo. No, jak widać, ostatni weekend nie poszedł zgodnie z planem i trafiło na mnie, że ja ostatni tym motorem jechałem. Co my tu mamy? Kurde. Cylinder przeżył, o dziwo. On trochę tu, zobaczcie, są takie kawałki aluminium, ale Tadzik mi załatwił taki zajebisty preparat, nie wiem, to jest ogólnie, on to mi do felg zalecał. Fajnie, normalnie rozpuszcza te aluminium. I ten, już tutaj wyczyściłem, co nie ma prawie śladów. Pokażę wam zaraz, jak to będzie wyglądało. Za bardzo nie nagram, jak to działa, bo takie opary się ulatniają, że lepiej nie podchodzić, ale możecie nawet sobie zobaczyć, o tu jest taki kawałek aluminium i patrzcie, co się z nim dzieje, jak się tym popsiuka. Ona się jest taki wypalany normalnie i wtedy to lekko sobie można zeskrobać, nie uszkadzając nikasilu, nie? Więc to sobie może na razie działać. Jak wyczyszczę, wam pokażę, jak wygląda cylinder. Nie ma żadnej rysy na nim praktycznie, tyle że te stopione aluminium, ale mówię, tym kwasem to schodzi. Tutaj jest nowy tłoczek. Stary został u Romana. W ogóle trochę mnie przestraszyło, że łożysko igiełkowe się tak rozsypało, kurde, ale wszystkie te igiełki z korby tam powyławiałem. Mam nowe łożysko. <clears throat> Nowego tłoka. Więc jeszcze dzisiaj tego sprzęta składam. I takie to rzeczy, kurde, na tej wsi. Dobrze, że jeszcze B M K chociaż jeździ. <laughs> Zawsze mogło być gorzej. Dobra, zaraz przehonujemy tego cylka i zobaczymy, jak to będzie wyglądało po... Trochę można dać mu, kurde, oleju. Przy tym honowaniu to chyba po to się daje ten olej, żeby ten, żeby te rysy się nie robiły takie ostre, kurde. Trochę go to przesmarujemy. Zobaczymy, jak wyjdzie te honowanie. <clears throat> No dobra, wycieramy i zaraz cała prawda o tym cylindrze, ale powiem wam, zarąbiście wyszło, kurde. Jakoś czysto szmatkę zaraz znajdę, wytrę wam. <clears throat> I zobaczymy. No tu jeszcze nie wytarłem dobrze. Tak to wam powiem, że zarąbiście to wyszło, kurde. No ryski się porobiły w sumie. Nie ma nigdzie żadnego wżeru. Najgorzej to wam powiem, że było tutaj, z tego co właśnie widziałem. Ale kurde, tak nie jest tu nic wyczuwalne, nie? Tak jak tutaj wszędzie się wytrze, to, to myślę, że kurde spokojnie tłoka się wrzuci i jeszcze to pojeździ. Wyczyścić, wypsiukać, składam i oddaję sprzęta, <laughs> kurde. Można powiedzieć, że już robota dobiega końca. Yy, muszę iść sobie zobaczyć w domu, ile dokręcać te śruby. Yy, no i zostanie tylko głowica do założenia, nie? Znaczy tak, tych i tak nie dokręcę dynamometrykiem, bo trzeba było mieć taki specjalny adapter. Kiedyś to widziałem, że tu się zakłada właśnie i jest taka przejściówka i tu dopiero się kluczem dokręca. Ale górę normalnie będę mógł dokręcić, chociaż tu i tak są ringi, to ten, ale wiadomo, lepiej aluminium to lepiej nie przesadzić. Zamawiają te opony z AliExpressa, kurwa. Nie no, żartuję, to ten Mitas siedem pięć cztery tylko do crossówy. Luks, panie, w końcu ta Honda stąd pojedzie, bo opona tydzień idzie, kurde. Dobra, sprawdziłem w serwisówce dokręcanie tych śrub i już wam zaraz mówię co i jak. Yy, górne to są trzynasteczki i je się dokręca od głowicy na dwadzieścia siedem niutonometrów, te na trzydzieści pięć, no ale nie mam takiego adaptera, muszę je dokręcić sobie normalnie. Tu musicie pamiętać o tych kurde yy, miedzianych podkładkach, bo jak ich nie dacie, to będzie wam płyn chłodniczy spierdzielał. Klikniemy po kilka razy, żeby być pewnym, że są dobrze dokręcone. <clears throat> Zostało świecę przykręcić, założyć bak, odpalić, czy sprawdzić, czy to chodzi i luks. Dobra, frontalowy K T M w sumie skończony, tam zostało wydech trochę poprawić, ale to se zrobię jak wrócę, bo z tym z Romanem lecę na siłkę. Ładnie odpala, kurwa, obroty trzyma. Tu można mu ssania trochę dać. Komprecha mu wróciła, no i luks, więcej nie jeżdżę takimi sprzętami.
Dobra. Luks, że to chodzi, bo mówię, trochę się dygałem. Ja spadam, a wy macie odcinek chociaż. <laughs>